Więc jak szkolisz Twoich pracowników? Zwykle kupujesz gotowe szkolenie zajmujące im cały tydzień. Jaką część tego tygodnia wykorzystali efektywnie? Najprawdopodobniej interesowały ich tylko wybrane części szkolenia. A co z pozostałymi godzinami, które spędzili w ośrodku szkoleniowym? Super, że u nas byli. Jesteśmy fajni, mamy Xboxa, nawet Straż Miejska cieszy się, jak odholuje ich źle zaparkowany samochód. Ale czy w tym czasie nie miałeś dla nich innych zadań? Na pewno miałeś. Twoi klienci musieli czekać. Z pewnością znasz również problem czekania na nietypowe szkolenie przez wiele miesięcy, a twój problem niestety nie mógł czekać. Przy okazji dodatkowo płaciłeś za transport, nocleg i dietę swoich pracowników. Elastic Trainings rozwiąże Twoje problemy. Teraz możesz przeszkolić swój zespół efektywniej. Co to oznacza? Wybieraj tylko interesujące moduły z autoryzowanych szkoleń. Wyobraź sobie, że Twój zespół musi szybko nauczyć się procesu odzyskiwania baz danych Exchange. Nie wyślesz ich przecież na tygodniowy kurs. Nie zaryzykujesz również, że będą uczyli się odzyskiwania Twoich maili, wyszukując rozwiązania w internecie. W Elastic Trainings znajdujesz kurs Exchange, wybierasz interesujący Ciebie moduł i już. Twój zespół w kilka godzin zdobędzie potrzebną wiedzę od certyfikowanego instruktora. Przez pozostałą część dnia możesz wykorzystać ich do bieżących zadań. Nie musisz również martwić się dodatkowymi kosztami transportu, zakwaterowania czy diet dla Twojego zespołu. Nasza metoda dostarczania szkolenia zapewni Tobie stałą dostępność instruktora wraz z obrazem i dźwiękiem. Laboratoria w chmurze z jego asystą, w których bez ryzyka uszkodzenia Twojego środowiska produkcyjnego przetestujesz nabytą wiedzę. Skontaktuj się z nami.